Sama bardzo chciałabym obejrzeć taki filmik, jak tutaj teraz właśnie dla Was nagram, przed maturą albo przed klasą maturalną. Więc jeżeli jesteś teraz przed maturą, w klasie maturalnej, albo jesteś o kilka roczników młodszym, ale już i tak się stresujesz właśnie tą całą otoczką matury, obejrzyj do końca ten film. Ja jestem maturzystką ubiegłego roku i skończyłam tak naprawdę pisać maturę w tym roku, w maju. Jestem świeżo tak naprawdę po wszystkich maturach, rekrutacji i dostaniu się na studiach, więc tutaj też zawrzę trochę temat studiów, rekrutacji i wyników matur, więc możecie potraktować ten film trochę jak taki podcast z obrazem, bo będę tutaj bardziej taka forma pogadankowa. Idziecie teraz do klasy maturalnej, zaczyna się wrzesień i zaczynają się wszystkie tak naprawdę myśli na temat matury. Nauczyciele zaczynają Wam mówić, to już koniec żartów, teraz zaczyna się sama praca i nauka, w tej klasie już nie ma czasu na odpoczynek, trzeba wziąć się wreszcie w garść. Czy ja tak sądzę? Nie, nie. W zależności od tego, szczerze mówiąc, czego oczekujecie od siebie i jaki macie dalszy cel w swoim życiu. Ale jeżeli i tak chcecie iść na przykład na te studia i macie tam jakiś cel w życiu, to znaczy, że ta klasa będzie ogromnie trudna. Będzie trudna, ale z waszym wysiłkiem, jeżeli sobie to fajnie, systematycznie po prostu opracujecie, to na spokojnie będziecie mieli bardzo dużo czasu dla siebie. Sama podczas klasy maturalnej byłam na różnych eventach, pracowałam tutaj w social mediach, prowadziłam tak naprawdę dwa konta na TikToku i dwa konta na Instagramie, więc naprawdę jest tego sporo, dawałam radę, łączyłam to ze współpracami, tak samo wyjeżdżałam, więc naprawdę da się to wszystko połączyć, jeżeli chcecie. Czy ja bym zaczynała się już uczyć od września? Średnio. Powiem Wam tak, najlepszy czas na naukę to jest typowo styczeń. Od stycznia bierzemy się tak totalnie w garść. Jak już macie te sto dni do matury, tą studniówkę niedługo. Styczeń to jest czas, kiedy po prostu lecimy z tymi powtórkami na maksa. Oczywiście, jeżeli nie czujecie się pewni tak w stu procentach i uważacie, że wasza wiedza nie jest do końca adekwatna do tego, ile będziecie musieli umieć na tą maturę, to może warto zacząć wcześniej. Ja sama uczyłam się tak naprawdę, wiecie, wrzesień, październik, listopad, grudzień, ale to były bardziej takie rzeczy, wiecie, trochę sobie poćwiczyłam, tutaj sobie coś porobiłam, tutaj się pouczyłam na sprawdzian, który i tak już będzie w kontekście matury, więc ogólnie bardziej bym to traktowała jak taką po prostu naukę strasznie na bieżąco, tak, a dopiero faktycznie w tym styczniu robiłam arkusze, siadałam do tej nauki, tylko uwaga, ja na przykład siedziałam przy tej nauce od stycznia po na przykład pięć sześć godzin. Więc tutaj w zależności, czy chcecie sobie na przykład już od września uczyć się tylko po godzinę dziennie, czy wolicie sobie zrobić labę do tego stycznia i uczyć się codziennie na przykład po te pięć sześć godzin dziennie. Ja uważam, że jeżeli zaczniecie naprawdę tak Wkuwać strasznie dużo w wrześniu albo we październiku, to wy tego nie zapamiętacie do matury. Obiecuję Wam, do matury jest jeszcze osiem miesięcy, jeżeli właśnie zaczynacie od września, to naprawdę osiem miesięcy to da się dużo zapomnieć, więc ja bym powiedziała, że bardziej do tego stycznia lepiej sobie tak po trochu coś robić. Ja też miałam tak, że na przykład w szkole miałam jakieś sprawdziany z danych działów, że na przykład wiecie, na polskim miałam z całej epoki sprawdzian, więc uczyłam się całej epoki i to było od razu moje takie, od razu nauka tak naprawdę do matury, no bo to się przydaje do matury, a później właśnie w styczniu sobie tak faktycznie doszkalałam mega. Kolejny temat, który na pewno Was pewnie zestresuje, czyli próbne matury, które są w okolicach listopada, grudnia. Patrzcie na wyniki matur próbnych. To jest najgorsze, co Wy możecie zrobić, naprawdę. Ja Wam się przyznam, ja z próbnej matury z matematyki miałam trzydzieści jeden procent. Ja ledwo zdałam tą matematykę, a kiedy wyszłam tak naprawdę z tej próbnej, ja przeryczałam cały dzień z myślą, Jezu, ja nie zdałam tej próbnej, jak ja teraz zdam maturę prawdziwą i tak dalej. Ja modliłam się tylko, żeby tą próbną zdać. I miałam trzydzieści jeden procent. W maju napisałam moją maturę z matematyki na jeden z najlepszych wyników z całych wszystkich moich matur. To się łączy? Nie. Nie bierzcie matur próbnych jako wasz wyrok na to, jakie będą wyniki właśnie na maturze majowej. Ale tak samo nie bierzcie za pewnik tego, że jeżeli z próbnej matury, tam na przykład załóżmy z polskiego macie dziewięćdziesiąt procent, to tak samo Wam dobrze pójdzie w maju, więc nie róbcie też, że nie odkładajcie tego i nie czujcie się, wiecie, na, tak na laurach, że o, ale fajnie, mam dziewięćdziesiąt procent, już nic nie robię. No też nie. Pamiętajcie, trzeba tutaj znaleźć po prostu taki złoty środek. Jeżeli faktycznie dostaniecie już później te próbne matury do swojego własnego wglądu, popatrzcie, gdzie macie błędy, popatrzcie, gdzie jeszcze trzeba poszlifować coś, nad czym jeszcze warto popracować, ale nie bierzcie tego za pewnik, że to, co mieliście na tych próbnych maturach, to taki będzie mieć wynik właśnie na tej końcowej maturze. Moim największym błędem podczas klasy maturalnej było wydanie bardzo dużej ilości pieniędzy na wszystkie repetytoria maturalne, które aktualnie mam gdzieś schowane głęboko w szafce, zostały prawie nietknięte. Może dwa razy je otworzyłam. Naprawdę zmarnowałam tak dużą ilość pieniędzy i odradzam każdemu maturzystowi, nie kupujcie tych repetytorium. Naprawdę, może Wam się wydaje, że będziecie je używać, ale nie będziecie. Serio, ja o wiele lepiej mi się słuchało, po prostu oglądało jakichś filmików na YouTube'a. Najlepszą nauką i darmową nauką to jest za darmo nauka, arkusze maturalne. Róbcie arkusze maturalne, naprawdę. Broń Boże, żebyście ich nie robili, nie zerknęli do żadnego arkusza maturalnego. Brońcie Boże, naprawdę.
Wy musicie robić arkusze maturalne. To jest najlepsza forma nauki. Moja wiedza na maturę wynikła w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z samych arkuszy maturalnych. Ja naprawdę nie poświęcałam w ogóle takiej nauki teoretycznej, ja po prostu same robiłam arkusze maturalne, a później po prostu sprawdzałam odpowiedzi. Są też takie fajne na przykład na YouTubie jakieś filmiki, które później te arkusze maturalne omawiają, więc jak już skończycie robić ten arkusz, poszukajcie takich filmików na YouTube, może będą właśnie jakieś odpowiedzi, ale ogólnie też na C K E macie przecież odpowiedzi na tej stronie, więc też sobie popatrzcie na te odpowiedzi. Róbcie arkusze, sprawdzajcie. Arkusz sprawdzać, arkusz sprawdzać. Może jeszcze raz te zadania, może jeszcze raz zrobić ten arkusz, może sprawdzić, czy te zadania, które sprawiły Ci trudności, już teraz rozumiesz. Naprawdę to jest najlepsza nauka, jaką mogę Wam dać poradę jedną, to to, żebyście robili same arkusze maturalne. A uwaga, matematyka to dziewięćdziesiąt osiem procent takie same zadania. Jeżeli przerobicie wszystkie arkusze maturalne, a nie jest ich dużo, naprawdę nie jest ich dużo, ja je przerabiałam i na spokojnie nie jest ich dużo. Jeżeli przerobicie wszystkie arkusze maturalne z matematyki, nie musicie nic więcej robić, wy macie opanowaną wiedzę tak, żeby zdać nawet z bardzo zadowalającym wynikiem, naprawdę zadowalającym bardzo. Zadania z matematyki są tak schematyczne, dosłownie otworzycie już, nie wiem, piąty arkusz i będziecie tak na zasadzie to zadanie już robiłem, to zadanie już robiłem, to zadanie już robiłem, to zadanie już robiłem, to zadanie to robiłem, to zadanie robiłem. Naprawdę tyle zadań się powtarza na tych maturach. Ja sama jak pisałam później moją majową maturę, to ja patrzę i to robiłam w domu na arkuszu, to robiłam w domu na arkuszu, to robiłam w domu na arkuszu i naprawdę to o wiele bardziej pomaga. A jak chodzi o polski, jaką Wam mogę dać naprawdę taką dobrą radę, to żebyście zrobili sobie takie pięć lektur, które naprawdę opanujecie w stu procentach, że będziecie wiedzieć z nich wszystko, wszystko, po prostu konteksty, fabułę, bohaterów, po prostu będziecie mieć takie pewne lektury, z których po prostu wszystko wyciągniecie i dzięki temu napiszecie dobrze rozprawkę i dzięki temu też zdacie bardzo dobrze maturę ustną, bo będziecie mieć już takie pięć pewnych lektur, po prostu, które będą Wam pomagały z czerpania różnych kontekstów. Oczywiście coś, co nie jest uniknione, to trzeba ogarnąć te epoki, których jest naprawdę wiele. To też była moja zmora, żeby ogarnąć te wszystkie epoki, ale trzeba niestety to zrobić i trzeba popatrzeć właśnie na te epoki, popatrzeć, jakie były tam motywy w tych epokach, kto rządził, jakie właśnie takie zagadnienia były w tych epokach, jakie były na przykład lektury w tych epokach. Trzeba to umieć, więc naprawdę do tych epok trzeba przysiąść i trzeba je ogarnąć. Tak zrobić notatki z tych epok, żeby po prostu wszystko mieć tak w jednym miejscu i patrzeć i wiedzieć co. Ja miałam takie notatki, sobie wypisywałam wszystkie motywy, lektury i znanych jakichś tam wykonawców tych utworów, którzy byli właśnie w tych epoce.
I przed maturą sobie to otworzyłam i miałam wszystko na tacy, więc to naprawdę jest pomocne, żebyście zrobili takie sobie notatki z epok. Angielski wydaje mi się, że małej ilości osób sprawia problem, więc tutaj jedyne, co Wam mogę powiedzieć, to bardzo przyjemna część. Oglądajcie jakieś filmy, seriale, może obejrzyjcie jakieś na YouTubie filmiki, coś tam dotyczące właśnie angielskiego. Oczywiście znów polecam Wam robić arkusze maturalne, to też Was na pewno troszeczkę odejmie tego stresu, jeżeli tak się stresujecie tym angielskim, chociaż naprawdę angielski według mnie był najłatwiejszy i szłam na ten naprawdę egzamin z taką czystą głową i wiedziałam, że na spokojnie da się go zdać, bo naprawdę ten poziom jest dosyć niski na tych maturach z angielskiego. Oczywiście mówię tutaj o podstawie, bo rozszerzenie jest już o wiele trudniejsze, uważam. Jeszcze jedna rada, która według mnie naprawdę jest bardzo dobra, ale to jest już dla osób, które faktycznie chcą wydać pieniądze na tą maturę i na te przygotowania do matury, czyli ja bym poleciła naprawdę iPada. Powiem Wam tak, ja iPada kupiłam po maturze i bardzo żałuję. Pieniędzy ja bym zaoszczędziła, naprawdę. Nie musiałabym drukować tony, tony papieru. Ile pieniędzy schodziło na ryzy papieru podczas mojej klasy maturalnej, nie wyobrażacie sobie. Ja dosłownie co chwilę coś drukowałam, więc jeżeli nie macie na przykład drukarki w domu, to będzie problem, bo brońcie Boże, żebyście robili tak na przykład te arkusze maturalne, że wyświetlacie sobie na telefonie, a po prostu tylko w zeszycie robicie sobie odpowiedzi. To ma sensu. Tak się nie nauczycie, bo naprawdę Wy musicie, musicie mieć polecenie i pod spodem Waszą odpowiedź. Tak najlepiej się uczy. Więc jeżeli Wy chcecie robić te arkusze na zasadzie właśnie, że po prostu sobie wyświetlacie gdzieś i tylko w zeszycie piszecie odpowiedzi, to nie. Drukujecie sobie ten arkusz albo sobie go pobieracie i pod spodem piszecie. Tak najlepiej się uczy, więc uważajcie na to, żebyście nie popełnili takiego błędu. Więc faktycznie taki iPad naprawdę jest idealny, bo pobieracie sobie i piszecie sobie wszystko na nim. Naprawdę. Ja tego nie kupiłam, ale bardzo, bardzo Wam polecam. Bo jeszcze jedną rzeczą, która jest oczywiście płatna, ale ja ją bardzo polecam, polecam kursy do matury. To jest najlepsze, co możecie mieć. Ja bardzo polecam właśnie, tak jak powiedziałam, kursy do matury. Tak się nazywa ta strona, tam możecie sobie kupić kursy, tam są kursy z różnych tak naprawdę przedmiotów, to nie jest współpraca. Ja bardzo polecam tą stronę, uważam, że tam kursy są najlepsze, bardzo dużo wiedzy wyciągnęłam z tych kursów i naprawdę one mi pomogły przetrwać tą klasę maturalną. Miałam to tam wszystko, nawet uczyłam się do sprawdzianów za pomocą właśnie tych kursów do matury, więc odpalcie sobie, zobaczcie, jakie są tam ceny, są dosyć wysokie, ale według mnie naprawdę warto. Tam też w kursie z polskiego macie opracowane wszystkie pytania jawne, więc to według mnie jest game changer. Raczej nikt Ci nie powie, a tym bardziej nie powiedzą Ci tego rodzice, czy ogólnie dorośli, czyli nie chodźcie do szkoły.
Nie chodźcie do szkoły w klasie maturalnej, naprawdę. To jest coś, co naprawdę ja odkryłam to jakoś, wydaje mi się, w połowie tej klasy maturalnej, że nie warto chodzić na lekcje. Dla mnie frekwencja w klasie maturalnej nie istniała. U mnie frekwencja, ja miałam ogólnie frekwencję chyba z pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt procent. Ja nie chodziłam do szkoły. Miałam wiele po prostu nauczycieli, którzy dużo mi nie dawali i dużo nie przekazywali mi tej wiedzy i ja wiedziałam, że jak nie pójdę na ich lekcje, to ja w te dwie godziny lub godzinę nauczę się o wiele więcej niż podczas ich zajęć. Naprawdę mogę Wam szczerze powiedzieć, że na przykład angielski mój był okropny w mojej szkole, naprawdę miałam bardzo słabą nauczycielkę z angielskiego, ona mi nic nie dawała, sama ona nie umiała angielskiego, więc ja musiałam się sama go uczyć. Jeszcze W F, nie chodźcie na W F, po co Wam W F? W F-u nie piszecie matury, jeżeli chcecie zrobić jakąś aktywność fizyczną, to wyjdźcie na dwór, idźcie na siłownię, wymyślcie jakieś zajęcie i nie chodźcie na W F, to strata czasu, naprawdę, na W F-ie dużo się nie robi. Jeżeli macie jakieś inne przedmioty, które w ogóle nie, nie wiążecie z nimi w przyszłości, ja na przykład miałam rozszerzoną biologię i chemię, ale pisałam tylko biologię rozszerzoną, przez co chemia stała się dla mnie w ogóle takim przedmiotem, który mnie nie obchodzi i tylko zależało mi na tym, żeby zdawać różne jakieś tam sprawdziane kartkówki, więc omijałam tak samo te zajęcia i po prostu na nie nie chodziłam, bo było to bez sensu. I tak z tego nie zdaję matury, więc po co mam o tym słuchać, jak i tak z tym nie wiążę dalszej przyszłości. I wy tak samo róbcie. Wyznaczcie sobie taki plan działania, wyznaczcie sobie po prostu to, jakie musicie przedmioty zdać na maturze, żeby dostać się na swoje wymarzone studia. Mówię typowo do osób, które chcą iść na te studia. Jeżeli nie chcecie iść na te studia, to wy na spokojnie zdacie tą maturę, obiecuję wam. Wszyscy krzyczą, wszyscy mówią, że ta matura to jest taka o Boże, o Boże, że to jest najważniejszy egzamin. To nie jest takie trudne, naprawdę. Z tymi tipami, co wam tutaj mówię, wy na spokojnie zdacie te egzaminy, naprawdę będzie wszystko ok. Ale jeżeli chcecie iść na studia i chcecie mieć bardzo dobre wyniki, to faktycznie trzeba przysiąść. Więc po pierwsze, jeżeli chcecie iść na studia, to tak, myślimy jaki kierunek. Po drugie, sprawdzamy, jakie przedmioty rozszerzone i ogólnie też podstawy muszę zdać dobrze, żeby dostać się na ten kierunek. Później patrzę, na jakie zajęcia mogę nie chodzić, które mogę omijać, żeby uczyć się właśnie do tych rzeczy, które potrzebuję. I na tym się skupiamy. Skupiamy się tylko na tym, co potrzebujecie. Żadna historia, fizyka, chemia, żadne W F-y, nic. Skupcie się na tym, co faktycznie jest dla Was ważne. A jeżeli nawet są przedmioty, które są dla Was ważne, ale nauczyciele są okropni, nic Was nie uczą, nic Wam nie dają do tej matury, olejcie to, nie chodźcie do szkoły, skupcie się, wykupcie sobie jakieś kursy, róbcie arkusze, róbcie to wszystko w domu, bo naprawdę jeżeli będziecie chodzić na lekcje z myślą, że a może coś i tak się dowiem, ale wiecie i tak głęboko w sercu, że ci nauczyciele są naprawdę słabi, nie chodźcie, odpuśćcie. Ja wiem, że to jest dziwne, że w klasie maturalnej mam nie chodzić do szkoły, ale to jest najlepsza decyzja, jaką ja podjęłam. Mieć pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent frekwencji, nie chodzić do szkoły I więcej się sama uczyć, naprawdę. Teraz przejdźmy do rzeczy, która naprawdę jest trudną, żebym Wam mogła dać jakieś rady, czyli stres. Stres związany z maturą. Ja się bardzo stresowałam maturą. Naprawdę, ja często chodziłam z bólem głowy, zestresowana. Przez cały ten prawie rok, co była ta matura, ja nie umiałam jeść, ja nie umiałam spać, budziłam się, miałam jakieś koszmary o maturach. Naprawdę moje życie całe było takie napięte i to bardzo źle znosiłam. Ja ogólnie mam problem ze stresem, więc naprawdę u mnie to jeszcze bardziej potęgowało i ja miałam bardzo duży problem. Jedyne, co Wam mogę powiedzieć, to Wy macie naprawdę dużo czasu jeszcze. Jeżeli Wam mówią, zostało Wam tylko osiem miesięcy, za osiem miesięcy macie maturę, za ileś tam tygodni macie maturę, za ileś tam piątków macie maturę. Nie myślcie tak o tym. osiem miesięcy to jest prawie cały rok. osiem miesięcy, przecież to jest cały tak naprawdę rok szkolny, więc wyobraźcie sobie, ile Wy rzeczy podczas na przykład całego roku szkolnego się uczycie. Ile Wy rzeczy tak naprawdę z zera do tak naprawdę do tych ośmiu miesięcy możecie się nauczyć. Naprawdę obiecuję Wam, osiem miesięcy to jest dużo. Sama się bałam i mówiłam sobie takie: Boże, nie, no to już jest zaraz, to jest za cztery miesiące, to jest za pięć miesięcy. Ja się tak jeszcze bardziej stresowałam. Nie myślcie tak o tym. Skupcie się tylko na tym, co jest dla Was istotne, skupcie się na tych przedmiotach, które są dla Was istotne, nie myślcie o tym czasie, a nawet jeżeli Wam zabraknie tego czasu, to zrobiliście tyle, ile mieliście zrobić. Ja sama do dziś, wiecie, mam takie poczucie, mogłam wtedy te, to zmienić, mogłam tego się więcej nauczyć, mogłam to jeszcze powtórzyć, mogłam tamto zrobić, a mogłam z tego jeszcze coś zrobić. Ale to nie ma sensu. Nie ma sensu też robić z siebie po prostu samokrytyka i cały czas myśleć o tym, co mogliśmy więcej, co my mogliśmy lepiej, bo to nie ma sensu, to się tylko napędzamy i naprawdę to może tylko spowodować, że będziecie mieć więcej na głowie złych myśli, przez co Wam będzie nie wychodzić, bo pamiętajcie, stres też działa tak, że często o czymś zapominacie i często źle po prostu działacie, więc warto ten stres po prostu wyredukować do minimum, jak tylko możecie, więc róbcie sobie też coś dobrego podczas tego tygodnia. Nie traktujcie, że cały ten tydzień to ma być tylko nauka. Znajdźcie sobie jakiś czas na wasze ulubione hobby, na wyjście ze znajomymi, na wyjście z drugą połówką. Znajdźcie takie rzeczy, które faktycznie cieszą Was i powodują, że resetujecie swoją całą głowę. Często pomagało po prostu spotkania ze znajomymi czy z moim chłopakiem. Wtedy naprawdę się odcinałam w stu procentach i w ogóle o tym nie myślałam i czułam taką pustą głowę i to naprawdę było cudowne uczucie, kiedy po prostu po całym tygodniu, wiecie, takiego napięcia, stresu, cały czas dużej ilości myśli, wychodziłam z kimś i miałam taką pustkę w głowie. Naprawdę, znajdźcie taką rzecz, która Wam tak oczyszcza i stosujcie ją tak przynajmniej raz w tygodniu, żeby czerpać z tego życia i tak dobro, a nie tylko ten cały stres. Tutaj taka rada niematuralna, ale jako klasa maturalna to Wam mogę powiedzieć, idźcie na studniówkę. Studniówka to jest najlepszy czas po prostu w klasie maturalnej. Ja tak dobrze wspominam moją studniówkę, to była najlepsza impreza, na jakiej byłam. Naprawdę to jest super czas. Jeżeli zastanawiacie się, czy iść, czy warto, czy to nie jest takie przereklamowane, idźcie. Naprawdę idźcie, bo to jest super czas i naprawdę będziecie go wspominać do końca swoich dni. Ja aktualnie nie wspominam matury, a wspominam tą studniówkę już nawet jak jest wrzesień, więc nadal naprawdę o niej myślę, a była już osiem miesięcy temu tak naprawdę. Rzecz kolejną jest to, żebyście się nie porównywali. To nie ma sensu. Ja sama mam z tym problem, ja często się porównuję, ale staram się z tym walczyć, ale naprawdę nie porównujcie się. Jeżeli Basia ma dziewięćdziesiąt procent, a jeżeli Zuzia ma czterdzieści procent, to nie myślcie o tym, że Basia ma dziewięćdziesiąt procent, a wy macie tylko pięćdziesiąt procent. I też nie myślcie o tym, że Zuzia ma czterdzieści procent, więc super jesteście o niej o wiele lepsi i po prostu ona ma czterdzieści procent, a wy macie pięćdziesiąt procent i jesteście super. Nie porównujcie się. Naprawdę każdy jest na swoim innym etapie w życiu. Basia na przykład mogła się uczyć od już pierwszej klasy do matury, a na przykład Zuzia dopiero teraz zaczęła, ale Zuzia pod koniec na tej prawdziwej maturze może mieć wynik osiemdziesiąt procent, a Basia będzie miała dziewięćdziesiąt procent i już wtedy będzie różnica tylko dziesięć procent. Więc naprawdę nie ma sensu, bo każdy zaczyna w innym miejscu. Ja na przykład z matematyką zaczynałam w złym miejscu, bo ja uczyłam się na same sprawdziany, ale nigdy nie uczyłam się, wiecie, tak, żeby mi ta wiedza została i później jak była matura próbna, to ja miałam takie, ja tego wszystkiego nie pamiętam. Siadłam, nauczyłam się i miałam jeden pewnie z lepszych wyników w klasie, więc naprawdę na spokojnie można osiągnąć to, co chcecie. Wyniki matur. To jest najgorsza część, uważam, całej klasy maturalnej i mnie nawet matura tak nie stresowała jak same wyniki. Ja podczas wyników i sprawdzania wyników i ogólnie tydzień przed wynikami, ja tydzień przed wynikami byłam za granicą na wakacjach i ja na tych wakacjach płakałam, trzęsłam się, stresowałam, nic nie jadłam i naprawdę to był zły czas. Ja te wakacje nie wspominam dobrze, bo ja się tylko stresowałam tym wynikami matur. Dla mnie wyniki matur były o wiele gorsze od matury zwykłej. Naprawdę tak się stresowałam. Ja czułam taką presję, że te wyniki po prostu decydują o moim całym życiu. Ja tylko o tym myślałam. Ja po prostu nie umiałam, nie umiałam o tym przestać myśleć. Naprawdę to było takie coś, co mnie po prostu tak niszczyło w środku, więc niestety tutaj nie dam tutaj Wam rady żadnej do dotyczącej właśnie wyników, bo to trzeba po prostu przeczekać. Ja Wam mogę tylko powiedzieć, że jak ja zdałam wszystkie matury, to do tego takiego, myślę, czerwca nie myślałam w ogóle o wynikach matur. O wynikach matur faktycznie zaczęłam myśleć w lipcu, kiedy już był ten około tydzień przed wynikami do matury, więc na spokojnie, jeżeli myślicie, że o, do tych wyników jest około półtorej, dwa miesiące, to nie, to zleci Wam i nie odczujecie tego w ogóle. Faktycznie możecie to odczuć tam kilka dni przed, ale to już jest w zależności od Waszej osoby, bo wie-, wiem i znam osoby, które w ogóle się tymi wynikami nie stresowały, no i to już jest zależne od Was. Moją jedyną radą, jak chodzi o wyniki matur, to ja się nie dzieliłam nikomu, nikomu moimi wynikami matur i jestem z tego naprawdę zadowolona, cieszę się, tak samo nie pytałam moich znajomych, jakie mieli wyniki i naprawdę żyje mi się z tym o wiele lepiej, bo nie mam żadnej presji, że musiałam komuś mówić, że ktoś oceniał moje wyniki, że porównywał się do mnie. Ja też się do nikogo nie porównywałam, bo nie wiedziałam, jakie oni mają wyniki, Naprawdę nie obchodzi mnie to do dzisiaj i w ogóle o tym zapomniałam. I to by było wszystko z tego filmiku. Dajcie znać, co sądzicie o takim formie właśnie filmiku, takie girl tag, czy Wam się podobało. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wszystkie wątpliwości na temat matury, a jeżeli macie jeszcze jakieś pytania albo na temat studiów, rekrutacji, jak to jeszcze coś wygląda, albo może jeszcze macie jakieś pytania na temat właśnie tutaj matury, to pytajcie w komentarzu i chętnie bym nagrała może drugą część, jeżeli będziecie chcieli. Piszcie w komentarzu i dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie tego filmiku. Możecie dać subskrypcję i lajka, byłoby mi bardzo miło. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Bye!